Siemano, jestem Domanoo i witam w kolejnym filmie ze... No właśnie, skąd? <laughs> Z mojej kuchni. Nie no, żartowałem. Witam ze <laughs> sklepu z grami. Będąc szczerym, nagrałem ten wstęp w kuchni tam u mnie. Ale wyszedł trochę za bardzo depresyjnie, a temat w sumie wcale nie jest depresyjny. Po prostu poczułem ostatnio pewną monotonię. Wy pewnie też, patrząc po wynikach ostatnich filmów, mam co chwilę komunikat, że ten film się nie będzie wyświetlał, bo subskrybenci nie są nim tak bardzo zainteresowani jak poprzednimi. I tak jak przy każdym kolejnym filmie. W każdym bądź razie, czas na lekkie zmiany, lekkie nowości. W sumie to nie nowości, bo to już kiedyś było, tylko ja trochę się zakręciłem i trochę zacząłem działać jak pan z Lombardu, tylko w sklepie z grami. A ja w sumie nigdy nie chciałem być panem z Lombardu. Ja chciałem sobie działać jako Domanoo, a nie sklep z grami z randomowym ziomkiem. Dlatego witam na vlogu. Jeden klient ostatnio powiedział tak, jest to chyba nawet na odcinku, że w sumie Dominik, ja z swoimi filmami nie jestem na bieżąco, ale najbardziej co mi się podobało na twoim kanale to jeden z pierwszych vlogów, jak sobie chodziłeś po Krakowie i gadałeś tam jakieś głupoty do kamery, bo się coś działo, bo był jakiś fajny content, człowiek czekał na to, co się dalej wydarzy i to było fajne. I w sumie ja myślę tak samo. Dla mnie to też było zajebiste. A, jeszcze ważna informacja. Mówiłem o tym na streamach, ale pewnie większości z was nie było, więc od października zaczynam mieszkać sam z Olą. Sam we dwójkę. Będzie więcej czasu na nagrywanie takiego kontentu jako ja, a nie jako sklep z grami z randomowym ziomkiem. I na tym chcę się skupić. Też już mieszkanie z komputer przygotowany, będzie więcej vlogów, więcej streamków. Mam do was jedną prośbę, bo wiem, że dużo osób ogląda na telewizorze moje filmy. Wejdźcie ten jeden raz na komputer albo na telefon i napiszcie komentarz. Bo też nie wiem, czy jesteście od początku mojego kanału, jak nagrywałem te vlogi, czy już jak nagrywałem to w stylu pana z Lombardu. Czy właśnie lubiliście taki content u mnie z vlogowy? Co o nim sądzicie? Też możecie napisać po obejrzeniu tego filmu, czy to wam się podoba, czy nie. Czy jednak wolicie taką tą masówkę pan z Lombardu, ja, klient, ja, klient i tyle. Szczerze, ja osobiście chcę, żebyście mnie poznali dużo bardziej właśnie jako mnie, a nie jako sklep z grami z randomowym ziomkiem. Traktuję ten film trochę jako reset, zobaczymy jak wyjdzie. W każdym bądź razie życzę wam miłego oglądania. Teraz was zabieram na obronę pracy magisterskiej Oli, bo chciałem sobie z tego nagrać taką mini pamiąteczkę. Tyle. Bawcie się dobrze.
Hej kochani, trochę się boję. Nie wiem nawet, czy to dobrze nagrywam. Trochę się boję, trochę się stresuję. Jadę właśnie na obronę.
Trzymaj gardę.
Pracy magisterskiej. Powiem wam, że no już co mogłam, to zrobiłam, więc pozostaje mi zdać się na los i na po prostu dobre serce i szczodrość mojej komisji, bo co innego mogę zrobić, już więcej nie wymyślę. Zobaczymy się pewnie potem, jak już będzie po wszystkim i będę wiedziała, czy mi się udało, czy mi się nie udało. Aby mi się udało.
Piękna.
Hej kochani, podsłuchujemy Olajnę. Olajna właśnie prezentuje. Domanoo uciekł po kwiatki. Nie wiem, dlaczego mi tego nie napisał. Dosłownie była w kwiaciarni pół godziny temu.
Ej, a włosy mam ładne, poprawcie mi włosy.
Zdała.
Kamila, popraw mi włosy, jak mam
Let's go.
Nienawidzę tego światła, tutaj jest takie brzydkie.
No mi aż się w kamerze miga.
Ale nie jesteś pod czapką. Chodź tu bardziej.
Musisz pod czapką stanąć.
Jesteś? O, teraz.
Leci samolot jakiś. Dobra! Zdała! Tak jest! Zawsze wierzyłem, że się uda. Możecie jej napisać gratulacje w komentarzach, bo zdała na piątkę magisterkę, więc super. Bardzo się cieszę razem z nią. Ja już zbieram się do sklepu, bo tak naprawdę w sumie jak to nagrywam jest czwartek, godzina 13:27. Jak wiecie, ja sklep otwieram o godzinie 11 i sklep jest normalnie teraz otwarty, tylko zastępuje mnie szefu. Napisałem do niego jak tam, to mi napisał: jest taki ruch, że normalnie nie wiem, gdzie pieniądze chować. <laughs> Zapytałem, czy był chociaż jeden klient, napisał, że nie, że tylko paczki pakuje. No i tak to ostatnio wygląda w sumie, że głównie pakujemy paczki na wysyłkę, a klientów tak stacjonarnie, żeby byli na sklepie, no jest kurde średnio, średnio słabo, wszystko na wysyłkę leci. Kurde, no cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, fajnie. Ola poszła gdzieś właśnie z dziewczynami na miasto. No niestety nie mam drugiej kamery, nie pokażę wam drugiego ujęcia, <laughs> co one tam robią. W każdym bądź razie będziemy świętować wieczorem. Lecę. Bo jak przychodzicie do sklepu tylko po filmikach na YouTubie, mega często słyszę, że Boże, jaki ten sklepik mały. Nagram wam teraz ujęcie z drugiej kamery, żeby pokazać, jaka jest różnica.
Ale że co? Że co jeszcze raz? No wiem, no.
Dobry.
Wiedziałem, że to ty.
Piknę. Dobra. Pakuję właśnie paczkę. Niespodziewanie sprzedała się FIFA 23 na PS4 i obie są mega długie, po co mu dwie naraz?
No właśnie, no bo kurwa L4 dostał, bo ma anginę. Wiesz, co to oznacza?
<laughs> Co?
Od rana do nocy będzie katowane, kurwa.
50. Dobra, wysłałem jednak tą jedną paczuchę od razu, żeby poszła jak najszybciej. Najwyżej jak się tam te gierki na Xboxa sprzedadzą, to pójdę jeszcze drugi raz. Ogólnie ja mam mega blisko ten paczkomat do wysyłania paczek. Jak przyjdziecie tutaj przez drogę, to tam już jest ten sklepik nasz. No może teraz nie widać, bo są drzewa, ale tam po drugiej stronie, tam jest też paczkomat Allegro. No, tam była ta strona drogi. Tutaj jest sklepik. Tu są epety, a tu jest jeszcze ten paczkomat Allegro. Chociaż przez Allegro już kompletnie nic nie wysyłamy. Z Allegro całkowicie, całkowicie zrezygnowaliśmy. Wszystkie aukcje usunięte i jedynie jak na wysyłkę to działamy sobie teraz tylko przez OLX, żeby było wszystko w jednym miejscu. No też na tym OLX spoko, nie ma żadnych prowizji. Jest ta ochrona kupujących, jakby ktoś potrzebował. Wysyłka jest tania. Często można trafić na promocję za jeden ziko. I tak się żyje. A w ogóle tam jest lombard. I często w tym lombardzie widzę gierki, które są mega tanio skupowane. I jak jest tu ktoś z Kozłówka, to serio, jak macie jakieś gierki, przynoście je tutaj, nie tam do lombardu. Bo ja jestem ogólnie z tamtym ziomeczkiem dogadany, że skupuję praktycznie od niego za taką samą cenę, jak on zapłacił. My im też tam inne rzeczy załatwiamy, więc wystarczy, że podejdziecie kilka kroków dalej i no więcej zarobicie. Więcej zarobicie. Znaczy nie zarobicie, tylko odzyskacie w sumie za gierki, bo tak na sprzedaży w lombardzie w sklepach z grami nigdy się nie da zarobić. Chyba że naprawdę wyrwaliście coś mega tanio, że ktoś się nie znał, to wtedy pójdzie zarobić. Ale tak jak są jakieś standardowe tytuły, to wiadomo. Jak chcecie zarobić, to gdzieś no na własną rękę trzeba sprzedawać. I to jest fakt. To nie jest żadna tajemnica. Przypominam, sklep, ulica Wlotowa, gry i konsole. Ej, autentycznie, ja wam chyba nigdy tamtego graffiti nie pokazywałem. Może raz na filmie, co właśnie robiliśmy to graffiti, w sensie z tamtej strony sklepu. O, czekajcie, rozjaśnię trochę, bo tu jest ten z Halo, Master Chief, jest Spider-Man, tu jest Mario, Mario, Mario Grzybek. I tu, ja wam nigdy tej strony nie pokazuję, ale tu jest padzik. Let's go. Ej, w ogóle przypomniało mi się, że we wtorek nagrałem wam skupy, więc w sumie wrzucę je teraz, bo może akurat znajdzie się coś, co zostało, co kogoś zainteresuje. W tym tygodniu na skupach bieda, no ale co się dziwić, jak taka pogoda za oknem. W każdym bądź razie mamy tutaj tak. Dwie stacje dokujące, jedna oryginalna, jedna ta z Power A. Ta za 80, ta za stówkę. Dwa padziki. Jest tutaj taka rozbieżność cenowa, bo ten biały jest już dość pożółknięty. Próbowałem to czyścić alkoholem izopropylowym i nic, więc jego wystawiam 40 zł taniej, czarny 220. Na Xboxa 361 gierka, a raczej nie gra w sumie, tylko to są dodatki do Borderlandsa 2. Dość spory unikat z tego, co patrzyłem. Wystawiłem to za 50, jest w super stanie, tak samo płytka. Na piąteczkę FC, o poczekajcie, ustruś, ustruś. Death Stranding, nówka sztuka za 250, Kingdom Come dwójeczka, dwie sztuki w sumie za 140, Dragon Ball też nówka, Silent Hill nówka, Wukong nówka i Metal Gear Solid Delta, pierwszy raz na sklepie, wystawiłem za 260. Na PS4 mamy tutaj zestaw SingStara, one są bezprzewodowe, za stówkę, chyba że weźmiecie z jakąś gierką SingStar, no to 3 dyszki taniej, czyli za 70 zł ten zestaw mikrofonów. SingStar Kraina Lodu za stówkę, SingStar Mistrzowie, Mistrzowska Impreza za 45, Days Gone. Tutaj wystawiłem za 40, bo to jest wersja tylko z angielskim dubbingiem. Ale sprawdziłem jedną rzecz. Jak ktoś kupuje tego Days Gone'a w wersji na PS4 i zrobi sobie upgrade typowo pod piątkę, no to tam już będzie normalnie polski dubbing, więc spoko opcja, bo można tanio, w miarę tanio wyrwać Days Gone'a. Cały czas mi łapie ostrość na te mikrofony. Dobra, to niżej. Call of Duty Black Ops 6 za 160. Trzyma kurczę dalej cenę, więc zostawiam tyle. Need for Speed Rivals 50, Diablo wróciło to ode mnie za 80, polska wersja z polskimi, z dodatkiem, ze wszystkimi dodatkami, z polskim dubbingiem. Until Dawn, też polska za 40, The Last of Us sama płytka za 25, tutaj God of War Remaster, dwie części Horizona, Dishonored też ode mnie, Minecraft, SpongeBob za 60, Little Big Planet 45, no i resztę Legosy, tak w granicach właśnie 50 zł. Jest tu Harry Potter, Marvel i nie ma mocniej Lego Przygoda. No i takie skupy. Nie ma tego za dużo, jak już mówiłem. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie więcej. Nie wiem, czy mnie słychać w sumie z takiej odległości, ale chciałem wam powiedzieć, że tak, popełniam tę zbrodnię i piję kawę ze świątecznego kubka, mimo że świąt nie ma, ale lubię ten kubek. No, cały rok w jednym kubku. <laughs> Czekam na klientów. Zastanawiam się, czy nie dać sobie jakiegoś tutaj takiego banera i tak machać z tym. Bo czy zatrudnię osobę przebraną za PlayStation. Która jest godzina? Jest godzina pół do szóstej. Pół do szóstej, ale pojawili się klienci. Dużo dzisiaj było. W sumie całkiem spoko. Nie spodziewałem się. Dobra. Wracam do sklepu, nie będę wam nagrywał, bo i tak tu samochody jeżdżą, więc będzie szumieć. Witam w kolejnym dniu. Wczoraj nic więcej przez tą ostatnią godzinę się nie działo, więc nie nagrywałem tego. No oprócz tego, że spakowałem dwie paczki. Poszło Diablo i poszedł Dishonored 2. Ale mam jeszcze jedną sztukę. Tego Dishonored przynajmniej, Diablo nie mam. Update gierek na Switcha. Półka wygląda tak. W sumie mogę wziąć. Mogę ruszyć z tą kamerą. Cały czas zapominam, że ona nie jest przywiercona. <laughs> Więc tak. Update gierek na Switcha. Tutaj, tutaj. Tu położyłem te gierki z Segi i z NES-a. Na razie nikt nie pytał. Znaczy, 4 osoby pytały o FIFA. Tą 96. A o resztę gierek na razie nikt nie pytał. Dalej czekam, aż się ktoś zgłosi, kto będzie chciał zabrać całość. Jeszcze miałem wam zrobić update miśków, ile zostało do tych gierek na Switcha, bo Switcha już dużo poszło. O, już ciemno tutaj. Tam jest jeszcze jeden rządek jak coś, nie wiem czy to widać w kamerze. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 około. Około 14 miśków jeszcze zostało. Więc jak ktoś by chciał jeszcze miśki zgarnąć, to jeszcze są. Przypominam, że misiek jest jako gratis do zakupu gierek na Switcha na kwotę 300 zł minimum. Dzisiaj jestem lekko przydrzymany, bo świętowaliśmy wczoraj magistrale. Przyjechali rodzice Oli, przyjechali znajomi i siedzieliśmy do późna. Nie chcę wam tego filmu też na siłę przedłużać, bo wszystko, co chciałem powiedzieć szczerze, powiedziałem już na samym początku. Czekam na wasze komentarze, bo czytam wszystkie, czytam wszystkie. Może nie na wszystkie odpowiadam, ale czytam wszystkie. Tyle. Idę pakować paczki, bo właśnie sprzedała się Dragon's Dogma 2 na PS5. Więc idę tą Dragon's Dogmę spakować. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już niebawem w kolejnych filmach. Już nie ze sklepu z grami. Znaczy też ze sklepu z grami, bo sklep z grami to większa część mojego życia, ale też już w filmach różnych.